Witam was wszystkich bardzo serdecznie, mam na imię Rojad, no i dzisiaj będzie przedstawienie premier na PS4 i PS5 na miesiąc maj 2022, także lecimy z odcinkiem. 3 maj.
W Sifu akcję obserwujemy z różnych perspektyw. W czasie poruszania się po lokacjach kamera jest za plecami bohatera, ale jej położenie zmienia się. Gdy dochodzi do walki, wówczas pokazuje nam wydarzenia z różnych stron, a ujęcia charakteryzują się pewną dozą filmowości. Zabawa polega na eksplorowaniu plansz i toczeniu starć z napotkanymi przeciwnikami. Gracz walczy zarówno z szeregowymi bandytami, niektórzy z nich są wyposażeni w broń, na przykład noże, jak i bossami. Kluczową rolę odgrywają tutaj zręczne palce oraz pozycjonowanie. Musimy poruszać się w taki sposób, by unikać ataków i maksymalizować obrażenia zadawane wrogom, wykorzystując swoje otoczenie. Czasem przejmujemy też na jakiś czas przedmioty posiadane przez wrogów, możemy zadawać nimi ciosy, a także rzucać. Warto przy tym odnotować, że w Sifu plansze są częściowo zniszczalne, ciosy mogą na przykład niszczyć barierki lub stoły.
4 maj.
W Wildcat Gun Machine akcję oglądamy w widoku izometrycznym. Podczas zabawy przemierzamy rozległe podziemia, które przypominają gigantyczny labirynt. Po drodze stawiamy czoła hordom przeciwników. Podczas niebywale dynamicznych potyczek ekran jest dosłownie zasypywany gradem pocisków, a my musimy nieustannie być w ruchu, by nie dać się trafić. Oprócz występujących w ilościach hurtowych wrogów pełniących rolę mięsa armatniego, na naszej drodze stają potężni bossowie. Pojedynki z tymi ostatnimi przybierają formę swego rodzaju zagadek bojowych, w których kluczem do sukcesu jest odkrycie słabych punktów każdego z oponentów.
5 maj.
Best Month Ever. Przenosi nas do Stanów Zjednoczonych z lat 60. XX wieku. Głównymi bohaterami tej produkcji są młoda kelnerka imieniem Louise oraz jej ośmioletni syn, Mitch, którego samotnie wychowuje. Gdy kobieta dowiaduje się, że jest śmiertelnie chora i pozostał jej jedynie miesiąc życia, postanawia wykorzystać ten czas najlepiej, jak to możliwe. W tym celu wyrusza wraz z Mitchem w podróż przez Amerykę, podczas której będzie miała okazję przekazać mu najlepsze wartości i udzielić cennych rad, a także podjąć decyzje, które ukształtują przyszłość chłopca. Ciekawym zabiegiem jest przedstawienie fabuły z dwóch perspektyw. Podczas gdy niektóre wydarzenia toczą się podczas podróży Louise i Mitcha, inne oglądamy w formie retrospekcji. Po latach dorosły Mitch wraca do nich wspomnieniami, oceniając wybory dokonane przez siebie i swoją mamę.
Trek to Yomi zabiera nas w podróż do feudalnej Japonii. Głównym bohaterem gry jest Hiroki, młody samuraj, który przysiągł swemu umierającemu mistrzowi, że będzie chronił swoje miasto przed wszelkimi zagrożeniami. Choć w chwili próby protagonista ugina się pod naporem sił zła, ostatecznie postanawia raz jeszcze chwycić za miecz i spróbować spełnić przysięgę złożoną swemu mentorowi.
10 maj.
Akcja gry osadzona jest w fantastycznym uniwersum, w którym żyją obok siebie ludzie, elfy, bestie i ludy pustyni. Na przestrzeni lat dzięki zawiązywanym sojuszom udawało się utrzymywać między nimi pokój, chociaż i tak zdarzały się akty agresji. Rising, inaczej niż ma to miejsce w innych odsłonach Eiyuden Chronicle, posiada kilku bohaterów i koncentruje się na opowiedzeniu losów każdego z nich, zanim przyjdzie im wziąć udział w nadchodzącej wojnie. Salt and Sacrifice zabiera nas do mrocznego świata fantasy, a dokładnie do królestwa Alterstone. W trakcie rozgrywki wcielamy się w kryminalistę, którego postawiono przed wyborem: mógł zgodzić się na karę śmierci lub zdecydować się na służbę w charakterze naznaczonego inkwizytora, czyli wędrownego łowcy pozbawionego strachu, polującego na niegodziwych magów terroryzujących krainę. Protagonista wybiera to drugie, tym samym skazując się na wieczną tułaczkę, niejako w zawieszeniu pomiędzy życiem i śmiercią.
11 maj.
Source of Madness jest przygodową grą akcji, w której na świat przedstawiony patrzymy z boku z tak zwanej perspektywy side-scrollowej. Zabawa polega tu na eksplorowaniu lokacji. Mamy tu szereg odmiennych lokalizacji od zwykłego lasu, przez księżyc i inne planety, kończąc na mrocznej cytadeli Erlich oraz walce z przeciwnikami. Omawiany tytuł należy do podgatunku roguelite. Ważną rolę odgrywa w nim losowość, dzięki której każde podejście wygląda nieco inaczej. Co ciekawe, zmieniają się zarówno lokacje, jak i potwory. Te ostatnie są generowane z zestawu losowych kawałków, które łączą się ze sobą i funkcjonują w oparciu o system fizyki, w efekcie powstają surrealistyczne, posiadające liczne maki monstra, które zwydają się z trudnością poruszać w świecie gry. W trakcie wędrówki możemy też natrafić na jednego z kilku potężnych bossów.
12 maj.
The Centennial Case, a Shijima Story to detektywistyczna przygodówka. Każda ze spraw zaczyna się od obszernego filmu wideo ukazującego zbrodnię. W nim ukryte są wszystkie poszlaki i fakty, które pozwalają ostatecznie wskazać sprawcę. Pomaga w tym interfejs gromadzenia wskazówek, dzięki któremu możemy manipulować materiałem i odszukiwać znajdujące się w nim podpowiedzi.
Druga faza to dedukcja, w ramach której gracz wykorzystuje zgromadzone fakty i dowody do opracowania hipotezy, układając te elementy na planszy w celu stworzenia logicznego ciągu zdarzeń. Ostatnim etapem jest sformułowanie oskarżenia i wskazanie winnego. Nasze wnioski nie zawsze są właściwe i w tej sekcji możemy sprawdzić, czy mieliśmy rację. Jeśli się pomylimy, to obejrzymy złe zakończenie, po czym będziemy mogli wrócić do poprzednich faz i spróbować raz jeszcze. Dedukcję utrudnia to, że w każdym z trzech okresów czasowych ci sami aktorzy odgrywają różne role. Ofiara z jednej sprawy może więc okazać się sprawcą w kolejnej.
13 maj.
Głównym założeniem rozgrywki jest walka z potworami, które zostały przywołane do świata żywych za sprawą zaklęcia z księgi Necronomicon Emortis. Tytuł oferuje szeroką gamę grywalnych postaci, znanych dobrze fanom uniwersum. Gracze mają możliwość wcielenia się inaczej w Ashe Williamsa, Scottiego, Lorda Artura czy Kelly Maxwell. Jeżeli nie interesuje ich jednak walka po stronie dobrych, mają również okazję opowiedzenia się po stronie ciemności. Przejmując kontrolę nad potężnym demonem Kandarian, mogą zarówno polować na wspomnianych już bohaterów, jak też opętywać pasożytnicze deadites czy wpływać na samo środowisko gry. Mordowanie nacierających hord umarlaków nie jest jedynym zajęciem w grze. W trakcie przetrząsania lasu czy rozsianych po mapie budynków, gracze nieraz natykają się też na legendarne artefakty czy zagubione karty z księgi Necronomicon. W momencie, gdy drużynie uda się zebrać wystarczającą ilość itemów, będą w stanie użyć specjalnego zaklęcia, by wysłać Kandariana z powrotem do zaświatów.
19 maj.
Akcja rozgrywa się w postapokaliptycznym świecie, najpierw zbombardowanym przez meteoryty, a potem terroryzowanym przez zombie. Głównym bohaterem jest Reid, pół człowiek, pół zombie, który przemierza pustkowia w poszukiwaniu pewnej zaufanej osoby.
Fabuła przenosi nas w niezbyt odległą przyszłość do roku 2069, w którym ludzka cywilizacja staje w obliczu niemal całkowitego wyczerpania się zasobów naturalnych planety. Aby rozwiązać ten problem, rządy najbardziej wpływowych państw powołują do życia Światową Agencję Kosmiczną Worldwide Space Agency, w skrócie WSA, która dysponuje wystarczającą ilością funduszy, aby wznowić zarzucone w przeszłości prace eksploracyjne na powierzchni Księżyca. W grze wcielamy się w jednego z astronautów WSA, który wysłany na Księżyc z misją uratowania ludzkości przemierza opuszczone bazy i kompleksy badawcze. W toku rozgrywki nasz protagonista odkrywa jednak potężny spisek, który rzuca zupełnie nowe światło na obecną sytuację na Ziemi.
Rozgrywka w Endzone, A World Apart nie różni się zbytnio od schematu, który mieliśmy okazję poznać w innych city builderach. Tworzymy więc bazę, korzystając z ponad 30 dostępnych budynków i staramy się zaspokoić najważniejsze potrzeby mieszkańców. W międzyczasie musimy zadbać o stały dopływ surowców niezbędnych do funkcjonowania osady, jak również o przydzielanie naszym ludziom zadań i obowiązków. Z czasem zaczynamy też wysyłać wyprawy w niezbadane zakamarki postapokaliptycznego świata w poszukiwaniu cennych artefaktów, a w każdej chwili możemy być zmuszeni do podjęcia decyzji, które zadecydują o życiu lub śmierci osadników.
W Souldiers akcję ukazano z boku. Przemierzając Terragaję, odkrywamy kolejne tajemnice tej krainy, rozwiązujemy zagadki środowiskowe, skaczemy po platformach i omijamy rozmaite pułapki, a także stawiamy czoła hordom przeciwników. Jak przystało na Metroidvanie, kolejne poziomy są pełne rozgałęzień, a dostanie się w wiele miejsc wymaga spełnienia określonych warunków. Walka z przeciwnikami stanowi jeden z głównych elementów gry. To, jak wyglądają dynamiczne potyczki, w dużej mierze zależy od tego, na którą klasę postaci zdecydujemy się przed rozpoczęciem zmagań. Podczas gdy zwiadowca wyposażony w tarczę i miecz świetnie radzi sobie w walce w zwarciu, czarodziej korzysta z magii bojowej, natomiast łucznik eliminuje nieprzyjaciół na odległość. Niezależnie od tego, na którą profesję się zdecydujemy, podczas potyczek musimy wykazywać się zręcznością i refleksem. Oprócz szeregowych adwersarzy, na naszej drodze stają potężni bossowie. W miarę postępów ulepszamy zdolności protagonisty i zdobywamy nowe ataki, a także odblokowujemy coraz lepsze wyposażenie. W Vampire: The Masquerade Swansong trafiamy do Bostonu. W dobie szerzących się wśród krwiopijców spisków, morderstw i walki o władzę na czele tamtejszego odłamu wampirzej frakcji Camarilla stanęła nowa władczyni Hazel Iversen, zwana Łabędziem, marząca o zapewnieniu bezpieczeństwa wszystkim wampirom z północno-wschodnich Stanów Zjednoczonych, a także o zacieśnieniu relacji z Tremere Chantry, twierdzą frakcji, w Hartford. Zorganizowany przez nią bal mający stanowić swoiste nowe otwarcie w dziejach Camarilli zakończył się jednak prawdziwą rzezią dokonaną przez nieproszonego gościa. Głównymi bohaterami gry są trzy wampiry z różnych klanów, Galeb z klanu Ventrue, MM z klanu Toreador oraz Leysha z klanu Malkavian. Krwiopijcy postanawiają zbadać sprawę strzelaniny i dowiedzieć się, kto stał za atakiem. W ten sposób protagoniści wplątują się w intrygę znacznie większego kalibru, a jej przebieg będzie zależał od tego, jakich wyborów dokonają.
20 maj.
Akcja Dolmen toczy się na zapomnianej planecie Revion Prime, różniącej się od Ziemi pod względem flory, fauny i warunków atmosferycznych. Główny bohater został na nią przysłany w nieznanym celu, bez prowiantu, wyposażenia i pojęcia, jak funkcjonować na takim terenie.
Cel ten szybko porzuca na rzecz zbadania historii planety, z której spróbuje wywnioskować, jaka przyszłość czeka Revion Prime. Nie mamy jednak pewności, czy jego ludzka perspektywa będzie miała rację bytu w tak obcym miejscu. Podczas eksploracji planety towarzyszy nam tajemniczy kobiecy głos, co jakiś czas odzywający się w naszej głowie, w filozoficzny sposób odnoszący się do bieżących wydarzeń. W Eternal Threads akcję najczęściej obserwujemy z perspektywy pierwszoosobowej. Grę można podzielić na dwie części. W pierwszej wpływamy na linię czasu, kształtując wybory poszczególnych bohaterów w określonych momentach. W drugiej eksplorujemy środowisko i obserwujemy konsekwencje podjętych przez nas działań. Warto odnotować, że możemy wielokrotnie podchodzić do danej sekwencji, poszukując jak najlepszego wyjścia z sytuacji. Głównym zadaniem gracza jest ułożenie wszystkiego w taki sposób, by wszystkie ofiary przetrwały, jednak warto pamiętać, że nasze decyzje mają także daleko idący wpływ na życia poszczególnych osób. Tylko od nas zależy, czy pójdziemy po linii najmniejszego oporu, czy też spróbujemy ułożyć wydarzenia tak, by bohaterowie byli szczęśliwi.
24 maj.
W Hardspace Shipbreaker akcję ukazano z perspektywy pierwszej osoby, FPP. W trakcie zabawy zajmujemy się demontażem cennych części z wraków statków kosmicznych i systematycznym transportowaniem ich do własnego okrętu. W międzyczasie możemy również dowiedzieć się więcej na temat historii rozbieranych jednostek, wiele z nich przybyło na orbitę z głębokiego kosmosu, oraz poznać dzieje ich załóg. W MX vs. ATV Legends bierzemy udział w offroadowych wyścigach. Produkcja pozwala nam dosiąść motocykla i kwada bądź też zasiąść za kierownicą pojazdu terenowego typu UTV. Podczas zabawy jesteśmy zajęci przede wszystkim walką o zwycięstwo na różnorodnych torach. Na trasach roi się od zakrętów oraz skoczni, to też poznanie czekających na nas niespodzianek stanowi tu jeden z filarów sukcesu. Nowością w grze jest tryb szlaku, An Trails, w którym ścigamy się pod gołym niebem.
26 maj.
Sniper Elite 5 to gra akcji stanowiąca rozwinięcie pomysłów z poprzednich odsłon cyklu. Otrzymujemy więc serię misji, z których każda toczy się na dużej mapie o otwartej strukturze. Gracz otrzymuje zadania do wykonania, ale ma dużą swobodę wyboru metod ich realizacji. Produkcja pozwala na eliminowanie wrogów z dużych dystansów za pomocą karabinu snajperskiego, frontalne ataki, jak również podejście skradankowe, w ramach którego staramy się uniknąć wykrycia.
27 maj.
Akcja Arcade Spirits The New Challengers rozgrywa się w przyszłości, w bliżej niesprecyzowanym roku 2020. Fabuła kręci się tu wokół prestiżowych zawodów esportowych w fikcyjną produkcję Fist of Discomfort 2, występującą w produkcji Fiction Factory w formie minigry. Turniej ten jest sceną dla najróżniejszych perypetii licznych bohaterów opowieści, ich rywalizacji, miłości etc. Historia przedstawiona w Kangurku Kao skupia się na poszukiwaniach siostry tytułowego bohatera. Równocześnie protagonista próbuje odkryć tajemnicę kryjącą się za odejściem ich ojca. Aby zrealizować swój cel, musi on zmierzyć się z rozproszonymi po świecie, opętanymi przez mroczne siły wojownikami, na których czele stoi potężny Eternal Warrior. Kao nie jest osamotniony w swojej walce. Przez całą podróż towarzyszy mu jego mentor Walt. Dodatkowo spotyka on na wielu starych przyjaciół, którzy pomagają mu stawić czoła przeciwnościom losu. W Pac-Man Museum znalazło się 14 produkcji, zarówno szereg gier znanych z pierwszego Pac-Man Museum, wydanego w 2013 roku, jak i garść nieobecnych tam tytułów. Mowa o grach Pac-Man, Super Pac-Man, Pac-Pal, Pac-Land, Pac-Mania, Pac-Attack, Pac in Time, Pac-Man Arrangement, wersja z automatów arcade, Pac-Man Arrangement, wersja konsolowa, Pac-Man Championship Edition, Pac-Motos, Pac-N Roll Mix, Pac-Man Battle Royale, w którym gracze rywalizują ze sobą na zasadach Battle Royale, a także o będącym najnowszym elementem zestawu Pac-Manie 256. Choć poszczególne produkcje różnią się od siebie rozmaitymi niuansami, rozgrywka w większości z nich opiera się na tych samych filarach. Podczas zabawy wcielamy się więc w tytułowego stworka, który przemierza labirynty i zjada rozrzucone w nich kulki. Nie chcąc przedwcześnie zakończyć rozgrywki, musimy unikać polujących na nas duchów, chyba że jesteśmy świeżo po zjedzeniu jednej ze specjalnych kulek, które przez ograniczony czas pozwalają nam pożerać wystraszone zjawy. Wyjątki stanowią platformowe Pac-Land i Pac in Time, będący grą logiczną Pac Attack oraz zręcznościowy spin-off pod tytułem Pac Motos, gdzie naszym zadaniem jest strącenie z planszy wszystkich przeciwników.
31 maj.
Podobnie jak miało to miejsce w poprzedniej odsłonie cyklu, w SnowRunner, a MudRunner Game zasiadamy za kierownicami rozmaitych maszyn. Na czele z ciężarówkami ich lista obejmuje pojazdy od takich producentów jak Pacific czy Hummer. Dostępne są także przeróżne przyczepy i naczepy. W trakcie zabawy przemierzamy 12 rozległych lokacji o otwartej strukturze, niektóre z nich są nawet czterokrotnie większe od tych z poprzedniego MudRunnera. Nawigując przy pomocy mapy, jeździmy po bezdrożach oraz realizujemy płatne zlecenia polegające między innymi na transporcie surowców.
Gry, które mają ukazać się w maju.
W Conway, Disappearance at Dale View zajmujemy się przede wszystkim obserwacją sąsiadów głównego bohatera. Choć początkowo może się wydawać, że każdy z nich wiedzie spokojne życie, Conway szybko zaczyna być świadkiem rozmaitych rodzinnych dramatów, kłótni i agresywnych zachowań, stopniowo nabierając podejrzeń na temat tego, kto mógł stać za zaginięciem ośmiolatki. Z czasem protagoniście nie pozostaje nic innego, jak opuścić swoje względnie bezpieczne cztery ściany i zacząć przesłuchiwać podejrzanych, robiąc użytek ze zdobytych wcześniej wskazówek. W ten sposób może on pozyskać kolejne informacje, które, jak wierzy, naprowadzą go na trop sprawcy przestępstwa. Sprawę komplikuje fakt, że w Dale View nie brakuje osób, którym nie podobają się jego poczynania.
Rozgrywkę rozpoczynamy od stworzenia naszego zawodnika. Oprócz wyglądu i ubioru możemy ustalić też takie szczegóły jak lewo i praworęczność czy dwu- lub jednoręczny backhand. W trybie kariery pniemy się w rankingu, biorąc udział w fikcyjnych turniejach na całym świecie. Podczas meczu oprócz naszych umiejętności istotna jest też dobrze dobrana do sytuacji technika, płaskie uderzenie, lob czy slice. Rozgrywkę umila realistyczna i dynamiczna fizyka pozwalająca kontrolować rotację, prędkość i krzywą lotu piłki oraz zapewniająca płynność poruszania się zawodnika, co czyni każdy mecz niepowtarzalnym.
Akcja gry toczy się w dosyć klasycznej krainie fantasy znanej jako Aurai, pełnej magii oraz krwiożerczych potworów. Świat ten jest kontrolowany przez cztery główne frakcje. Największa grupa nosi nazwę kolektywu Błękitnej Komnaty i składa się z licznych pomniejszych klanów, które łączy niewiele poza przywiązaniem do własnych rodzin. Luźna struktura stronnictwa sprawia, że jej strefy wpływów zaczęła przejmować inna potęga znana jako Bohaterskie Królestwo Lewant, nęcąca ludność za pomocą obietnic sprawiedliwych rządów oraz niskich podatków. Trzecią frakcją jest religijna święta misja Elat, a ostatnią dużą grupą są Soroboreanowie, skupiający ludzi nauki i handlu. Gracze mogą dołączyć do dowolnej z nich, z wyjątkiem Soroboreanów, otrzymując tym samym dostęp do odmiennych przygód, odrębnego wątku fabularnego oraz unikalnych okazji do rozwoju postaci.
W River City Girls Zero akcję oglądamy z boku. Podczas rozgrywki wcielamy się w wybraną postać i podążając w prawo przez kolejne etapy, eliminujemy zastępy przeciwników. Starcia są dynamiczne, a chcąc w porę unikać wrogich ataków i wyprowadzać błyskawiczne kontry, musimy wykazywać się zręcznością i refleksem. Każda postać posiada indywidualny styl walki oraz unikalny zestaw ataków specjalnych. Wszystkie robią przy tym jednakowo dobry użytek ze swoich rąk i nóg, okładając wrogów pięściami lub zasypując ich kopniakami.
Spidersaurs zabiera nas w podróż w niedaleką przyszłość. Chcąc uporać się z klęską głodu, firma INGEST Corp tworzy tytułowe hybrydy pająków oraz innych insektów i dinozaurów, mające służyć ludzkości za nowe źródło pożywienia. Sprawy wymykają się spod kontroli, kiedy te przerażające stworzenia uciekają z laboratoriów, zagrażając całemu światu. Naprzeciw nim stają główni bohaterowie, czyli Wiktoria i Adrian, którzy chwytają za broń i rozpoczynają morderczą przeprawę, po drodze odkrywając swe unikalne moce.
W Unpacking akcję obserwujemy w widoku izometrycznym. Podczas zabawy naszym zadaniem jest wyciąganie rozmaitych przedmiotów z kartonowych pudełek i rozmieszczanie ich wedle własnego uznania. Ustawiając książki na półkach, chowając sztućce do szuflad, a także ozdabiając wybrane elementy wyposażenia rozmaitymi dodatkami, na przykład przyczepiając magnesy do lodówek, odkrywamy różnorodne zakamarki poszczególnych wnętrz. Przyglądając się przedmiotom, które wraz z bohaterką trafiają do kolejnych domów, możemy dowiedzieć się więcej na jej temat oraz domyślić się, jaki bagaż doświadczeń za sobą ciągnie. Zabawa ma uspokajający charakter, to też próżno tu szukać systemu punktacji, limitów czasowych czy jakichkolwiek innych elementów wywierających na nas presję. Po dopięciu wszystkiego na ostatni guzik możemy zrobić zdjęcie mieszkaniu i dodać do niego rozmaite ozdobniki.
Dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Ja teraz się Wam pożegnam. To było zestawienie premier na maj 2022. Także trzymajcie się i cześć do następnych premier. Pa!